Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, ClickList, TV Repair, Wypożycz Tesla Pstryk. Cześć, witam. Dzisiaj taki temat mi przyszedł do głowy. Analiza rynku motoryzacyjnego, szczególnie tego elektrycznego rynku motoryzacyjnego pod koniec 2025 roku. Myślę, że czekają nas duże zmiany na rynku, a to w związku z tym, że końcówką tego roku, w zasadzie początkiem przyszłego roku, kończy się możliwość uzyskania dopłaty na auto elektryczne. A w zasadzie to jest ostatni moment, żeby kupić auto elektryczne, bo przypominam, według większości informacji wychodzi na to, że dobrze mieć stały dowód, żeby złożyć wniosek, czyli trzeba auto odebrać, że tak powiem, szybciutko, w miarę szybko złożyć wniosek, no żeby zdążyć na dopłaty, żeby się załapać. Różne są informacje, niektórzy mówią, że to będzie koniec stycznia, inni, że koniec lutego, kto inny, że koniec marca. Raz na miesiąc tutaj Narodowy Fundusz publikuje informacje, ile tam tych wniosków już przyjął. Z tego można wywnioskować mniej więcej, ile pieniędzy zostało, ile wniosków jeszcze da się złożyć. No, niemniej jednak temat dopłat to jest temat bardzo rozległy, bardzo skomplikowany. I tutaj może tak na marginesie szybko moja historia. Najpierw zamówiliśmy Leafa 40 kWh, mieliśmy dostać dopłatę. Wszystko było gotowe, no ale nigdy nie został ogłoszony ten nabór. Wtedy to miało być chyba 37 tysięcy. Nic z tego nie wyszło, więc tutaj raz na dopłatach żeśmy, że tak powiem, zrezygnowali z samochodu i nie kupiliśmy, bo ten pierwszy program jakoś tam nie wystartował. Potem był mój elektryk. No i tutaj zakupiliśmy Kia Niro, ale co się potem okazało? No mieliśmy pecha, bo wybraliśmy zły leasing, nasz leasing nie podpisał umowy z Narodowym Funduszem i dzięki temu nasze auto nie było objęte dopłatami, a widzowie, którzy dokładnie wtedy, jak my odbierali samochód, te dopłaty uzyskali, więc to była druga wtopa z dopłatami, a potem była trzecia przeprawa z dopłatami, bo tutaj też wniosek został odrzucony, ale powtórnie udało się jakoś tam wyprostować te sprawy. Wiele miesięcy dużych nerwów, zmarnowane co najmniej kilka dni, roboczo dni na załatwienie tego wszystkiego, no ale się udało. Jedziemy dzisiaj w Tesli, która została dofinansowana, ale to też nie do końca, bo zapłaciliśmy 40 tysięcy VAT-u, żeby potem prawie po roku odzyskać 27 tysięcy dotacji, więc kto kogo dofinansował, odpowiedzcie sobie sami. Niemniej jednak dzisiaj mamy możliwość uzyskania przeciętnie około 30 tysięcy dopłaty na zakup samochodu elektrycznego. W najlepszym wypadku, jak ktoś zezłomuje samochód, to może być to nawet 40 tysięcy, więc no jest o co zagrać, natomiast trzeba grać rozsądnie i z rozwagą. Bo dzisiaj dzięki temu, że mamy końcówkę dopłat, no wszyscy się rzucili i w salonach nie ma samochodów. Tutaj niektórzy sprzedawcy mówią, że obiecują, że samochód będzie do 2 miesięcy, to jeszcze wtedy dopłaty będą. No różnie może być, na pewno nie wierzyłbym temu tak bezkrytycznie. Natomiast to, co było fajnego jeszcze miesiąc, 2 miesiące temu, 3 miesiące temu, były naprawdę duże rabaty na samochody. I tutaj, żeby nie być gołosłownym, opowiem Wam o takich samochodach jak choćby MG4, No tutaj były rabaty akurat na rocznik 2024, no ale to były rabaty sięgające tam naprawdę dużych kwot. Można było uzyskać 20-30 tysięcy rabatu. I jak komuś jeszcze dzisiaj by się takie auto udało znaleźć z takim fajnym rabatem i zgarnąć dotację, jakby się bardzo szybko ogarnął, no to myślę, że to jest mega fajna oferta, no bo to auto już ma dobrą cenę, to auto jest przecenione, a do tego dochodzi dotacja, więc jest wszystko w porządku. Natomiast jak ktoś chciałby kupić tak już bardziej cennikowo samochód, no bo tych gotowych do odbioru i tych przecenionych, czytaj, już nie bardzo da się kupić, no to wtedy sprawy wyglądają troszkę bardziej skomplikowanie, bo dzisiaj myślę, że bardzo fajnej oferty nie dostanie. A trzeba pamiętać, że dotacja, no to jest jakaś tam możliwość, no większość dostaje, ale zawsze jest to związane z jakimś tam wysiłkiem z naszej strony i zawsze jakimś ryzykiem, że a nuż się spóźnimy, a nuż nasz wniosek zostanie odrzucony, a kolejnego już nie będzie czasu złożyć. Różnie może być, więc ja bym do tego podchodził na chłodno. Czyli tak, jak ktoś, że tak powiem, znajdzie jakąś super ofertę, no to pewnie, mając świadomość, że dotacja to jakieś tam ryzyko, niech bierze, niech kupuje, niech się cieszy elektrykiem już teraz. Natomiast ja myślę, że warto poczekać, bo tu myślę, że nie będę prorokiem, jak powiem, że w okolicach stycznia, lutego, marca, kwietnia, no pierwsze półrocze 2026 roku stanie się to, co dzieje się w każdym kraju Europy, czyli rynek zamiera, no bo wszyscy teraz na koniec roku się rzucili, to początkiem roku naturalnie no nie będą bardzo poszukiwać samochodów, bo kupili go końcem roku. Tutaj oczywiście już zwiastuję artykuły, że elektromobilność znowu odchodzi, że koniec elektryków, bo się nie sprzedają. No będą znowu takie artykuły. Choćby takie artykuły były jak w Niemczech, dopłaty zostały zakończone, więc u nas niestety pewnie będzie podobna głupota, bo tak to <laughs> mogę tylko nazwać. Natomiast to będzie normalna reakcja rynku na to, że rynek jest zdestabilizowany dopłatami, no bo takie dopłaty zawsze rynek w jakimś stopniu destabilizują, więc dzisiaj poza małymi wyjątkami to, że mamy dopłaty, powoduje, że auta się szybciej sprzedają, że ludzie rzucili się na samochody, więc te samochody no trudno wyrwać w dobrej cenie, a dzisiaj trzeba pamiętać, że dzisiaj większość marek ma taką politykę, że ma ceny takie jeszcze trochę jak z pandemii, a potem kilkadziesiąt albo nawet kilkaset tysięcy rabatu. No, natomiast jak wszyscy się rzucili, nie ma samochodów, a ktoś faktycznie, nie wiem, rozbił samochód, musi kupić samochód, to zapłaci tą wyższą cenę, a że nie ma samochodów, dealer ma jeden ostatni samochód, no to pewnie go jakoś szczególnie dobrze nie sprzeda. Mając tego świadomość, jak ktoś nie znajdzie dzisiaj dobrej oferty, komuś się nie śpieszy, to ja bym tam osobiście poczekał te kilka miesięcy, może pół roku, aż znowu pojawią się mega oferty. No wiadomo, że to wiąże się z jakimś wysiłkiem, bo tutaj wielu moich widzów z południa Polski jeździ nawet nad morze, nad Bałtyk i tam poszukuje samochodów w salonach, bo tam się okazuje, że no jednak jest mniej klientów, a salonów też jest całkiem sporo i jak ktoś tam gdzieś jakieś auto przysłowiowo przykisił na takim salonie, no to jest w stanie nam go sprzedać z fajnym rabatem. I myślę, że no dzisiaj, w dzisiejszym świecie, poza kilkoma wyjątkami, no to kupując elektryka trzeba tak poszukać, trzeba tutaj jakiś sensowny rabat wynegocjować, trzeba takie auto w dobrej cenie znaleźć, bo można naprawdę zyskać kupę pieniędzy. I tak na to patrząc, no tak bym miał kupić elektryka dziś, no to bym starał się poszukać właśnie takiej okazyjnej oferty, natomiast jakby mi się nie śpieszyło, no to zdecydowanie poszedłbym w poczekanie troszkę i poszukanie sobie jakiegoś samochodu za kilka miesięcy, bo myślę, że dzisiaj dealerzy rzucili się, pozamawiali samochody, te samochody podpływają za 2-3 miesiące, no a wtedy rynek już będzie takim rynkiem zastygłym z powodu właśnie skończonych się dopłat, z powodu tego, że właśnie dopłaty się skończyły. No i wtedy na pewno będzie prościej wynegocjować jakieś rabaty, znaleźć jakąś fajną ofertę. No i wtedy też będzie prościej, bo nie trzeba będzie użerać się z dopłatami, bo choć dopłaty fajnie rozhulały ten rynek, to uważam, że cały ten konstrukt, który funkcjonuje od wielu lat, tego generatora wniosków, no to jest wszystko, że tak powiem, źle zrobione i to nie sprzyja temu, żebyśmy my jako tu beneficjenci dobrze wypełniali te wnioski, ale też daje w kość po drugiej stronie pracownikom Narodowego Funduszu, no bo tam jest masę błędów, także to zostało ładnych kilka lat temu źle wymyślone, no i niestety tak to pokutuje, że jest to skomplikowane i wiąże się z jakimś tam sporym wysiłkiem. Oczywiście, że są wyjątki, jak ktoś dobrze się w tym wszystkim orientuje, jest taki sprytny, sprawny, no to sobie z tym poradzi i znam ludzi, którzy ogarnęli dopłatę naprawdę bez jakichś tutaj bóli, natomiast u nas rodziło się to w wielkich bólach, więc mówię o własnym doświadczeniu. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy lepiej kupić elektryka już dziś i załapać się na dopłaty, czy może, tak jak ja myślę, poczekać te kilka miesięcy, może pół roku, no i wtedy kupować już na takim normalnym rynku. Ciekawe, czy będą jakieś jeszcze programy dopłat. Według mnie lepiej, żeby nie było, bo jak będzie zapowiedź kolejnych dopłat, no to tym bardziej rynek będzie całkiem zastygły, no bo jak będzie zapowiedź dopłat, to nikt nie chce się, że tak powiem, przysłowiowo sfrajerzyć i kupić, a potem się dowie za miesiąc, że była dopłata, że była możliwość, że tak powiem, kupienia samochodu troszkę później, załapania się na dopłatę, więc nikt nie będzie chciał kupować samochodów. Więc dla mnie lepiej, żeby już dopłat nie było i żeby nasz rynek w końcu dopasował się do rynków Europy Zachodniej, no bo tam da się kupić elektryki naprawdę w dobrych cenach i zazwyczaj, nawet jak popatrzymy na takie konfiguratory jak choćby Tesli, często gęsto są tam lepsze oferty, już na podstawie konfiguratora widzimy, że tam wychodzi jakoś taniej, a w autach gotowych do odbioru też można czasem za granicą coś lepszego znaleźć, no ale wiadomo, jak ktoś mieszka tutaj, sporo pracuje, no to nie ma czasu na taką turystykę, zwłaszcza że to znowu wiąże się z kolejną biurokracją, no i jest to zawsze jakieś tam utrudnienie.
Niemniej jednak znam widzów, którzy kupili samochody za granicą elektryczne i zrobili to bardzo fajnie, bardzo fajnie im to wyszło, więc dla każdego coś innego, zależy kto jaką ma tutaj cierpliwość do załatwiania tego typu spraw. Myślę, że dzisiaj elektryka da się kupić zdecydowanie taniej niż spalinowy i w 99% przypadkach da się go dużo taniej eksploatować, więc dzisiaj dla mnie mity pod tytułem, że elektryk droższy niż spalinowy, trzeba włożyć między bajki. Oczywiście, że jakiś tam segment rynku jeszcze się znajdzie, natomiast patrząc to co dzisiaj można mieć, no to można mieć, mówię o cenach po dopłatach, choćby Leapmotora B10, można mieć choćby MG4, czyli takie samochody kompaktowe, które się już do wszystkiego nadają, które się całkiem szybko ładują, bo tam moce rzędu 140 kW nie są czymś niezwykłym, ładowanie do 80% poniżej pół godzinki, więc to jest samochód, którym da się już pojechać w daleką trasę, da się pojechać choćby na wakacje do Chorwacji, a na co dzień, jak będziemy ładować na nocnej taryfie, czy choćby tutaj na taryfach dynamicznych, przez większość roku będzie jeździł prawie za darmo. I to naprawdę prawie za darmo, bo jak policzymy całkowity koszt eksploatacji takiego elektryka, którego dobrze kupimy, którego będziemy ładować w domu i którego nie będziemy musieli serwisować w porównaniu do aut spalinowych, które wymagają serwisu, bo nie będą jeździć po prostu, no to wychodzi, że taki elektryk może się okazać najlepszą inwestycją. Przypomnę, jak ktoś tutaj czyta choćby taki magazyn jak Motor, no to mało kiedy samochody są w stanie zrobić kilometr poniżej złotówki. Mówię o całkowitym koszcie eksploatacji. To są pieniądze rzędu nawet złoty 20, złoty 50 za kilometr. Dla łatwości rachunku przyjmiemy tylko złotówkę za kilometr. Ja osobiście, jak już jakieś fajne auto mam, to przejeżdżam nim nawet z 200 tysięcy kilometrów, więc jak policzę sobie koszt eksploatacji, jak to było w przypadku naszych aut spalinowych, 200 tysięcy kilometrów po złotówce, no to to jest 200 tysięcy złotych. A dzisiaj można kupić porównywalne auto elektryczne za 100 tysięcy, no i tam wiadomo, no coś tam na ten prąd wydamy, coś tam czasem jakiś przegląd trzeba będzie zrobić pewnie gwarancyjny, no ale to wydamy co najwyżej może kilkadziesiąt tysięcy, a nie 200. Więc ponad 100 tysięcy zostanie nam w kieszeni. No i trzeba na to popatrzeć szeroko. Oczywiście, że jak ktoś mało jeździ, to najtaniej taksówką, to będę zawsze powtarzał i tutaj się w ogóle nie ma co zastanawiać. Natomiast jak ktoś dużo jeździ, no to taki elektryk się naprawdę broni. W 2025 roku przybyło nam mega dużo infrastruktury. Wystarczy, że sobie odpalicie jakieś tutaj aplikacje, choćby Elocity naszego partnera, Greenwaya. Zobaczcie, ile tam tego jest. Do tego Orlen zapowiada sieć hubów ładowania. Jest naprawdę gdzie się ładować. Czy choćby aplikację PlugShare, która już dzisiaj nie pokazuje wszystkich stacji, bo ludzie nie nadążają tych stacji tam dodawać. Mamy już kilkadziesiąt hubów, które mają po 350 i więcej kilowatów mocy ładowania. Także bardzo się to zmieniło na przestrzeni ostatnich lat. Jeśli chodzi o elektromobilność, jeśli chcecie coś się dowiedzieć, to zawsze patrzcie, kiedy film był opublikowany, bo jeśli był opublikowany rok czy 2 lata temu, to to wszystko już jest nieaktualne. Trzeba patrzeć na aktualne informacje. No i oczywiście, jak zawsze, polecam kanały ludzi, którzy na co dzień jeżdżą elektrykami. Nie oglądajcie, jeśli chcecie się o coś o elektrykach dowiedzieć, kanałów motoryzacyjnych, ludzi, którzy nie mają elektryków albo są do tego po prostu sceptycznie nastawieni, bo taki kanał też jest. Ktoś ma chyba możliwie najgorszego elektryka, jaki może być i uważa, że może się o elektromobilności jako takiej szeroko wypowiadać. No nie. Myślę, że jak ktoś podchodzi do tematu racjonalnie, to wie, że jak kupuje auto miejskie, to nie będzie potem marudził, że w trasie mu wychodzi drożej niż dieslem. No bo chyba wiedział, na co się pisze. Jak ktoś kupuje auto na długie trasy, to ja dzisiaj rekomenduję choćby Teslę, bo mamy tutaj superchargery. Superchargery są tanie i są generalnie połowę tańsze niż diesel na długiej trasie, więc nieprawda, że elektrykiem drożej. Oczywiście kupimy miejskie auto, które przy dużych prędkościach dużo zużywa, ma mało zasięgu i będziemy musieli się ładować głównie na płatnych stacjach. Do tego zapomnimy, że jakieś abonamenty można wykupić, no to oczywiście udowodnimy to, co chcemy udowodnić, natomiast chyba nie o to chodzi, bo każdy racjonalny, dobrze myślący człowiek szuka możliwości, a ta elektromobilność daje dzisiaj masę możliwości, masę oszczędności, no tylko trzeba do tego podejść z głową, zdobyć troszkę wiedzy, nie ma się czego bać, jest to wszystko do ogarnięcia. Przypominam też, że jeśli ktoś nie ma czasu tutaj oglądać wszelkich materiałów na YouTubie i generalnie nie chce marnować masy czasu, może skorzystać z takich szkoleń. Prowadzę takie godzinne szkolenia telefoniczne i jestem w stanie w czasie takiego szkolenia odpowiedzieć na wszelkie pytania i rozwiać wszelkie wątpliwości. Oczywiście bierzcie pod uwagę, że to jest moja subiektywna analiza, a jak będzie świat wyglądał za pół roku, tego nikt nie wie. Wszystko zależy, jakie będziemy mieli podatki, jakie będziemy mieli cła, jakie będziemy mieli kursy walut. No a tego już niestety przewidzieć się nie da, więc może się okazać zupełnie co innego niż to, co teraz w tym filmie opowiadam. Jak przypominam, prorokiem nie jestem. No i chyba tym zakończę dzisiejszy odcinek. Jak zawsze wszystkim dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie. Do zobaczenia. Cześć!